Cześć, tutaj Leszek. Teraz jestem w pracy, ale za chwilę będę na rowerze. Pan już czeka. Myśleliście, że go sprzedałem, no co wy. Ja tym sposobem o czternastej realizuję swoje postanowienie, które już mam od chyba pięciu lat, żeby więcej odpoczywać, mniej pracować. I coraz bardziej mi się to udaje, chociaż akurat nie wiem, czy dzisiaj nie będę musiał wrócić do pracy po rowerze, albo jutro. Właśnie teraz mija osiemnasty rok mojej pracy zawodowej. Uczcijmy to ucieczką wagarami. To dla mnie jest też trochę taka terapia przeciwnerwicowa, wynikająca właśnie z pracy, z pracoholizmu. Odkrywając sport, ja też odkryłem, że to jest jeden z nielicznych momentów, kiedy ja nie myślę o problemach. Dlatego mówię, że często właśnie sport jest tą ucieczką. Ludzie, którzy, którzy tego nie mają, uciekają w coś zupełnie innego. A wiele osób nawet sobie nie zdaje sprawy z tego, że ucieka przed czymś. Nawet jeżeli macie bardzo dużo zmartwień, to um, człowiek tym bardziej powinien się właśnie zaangażować w coś, co nie jest związane z tymi zmartwieniami. I ja ostatnio też czegoś takiego doświadczyłem znów um, i okazało się, że najlepsze to, co mogę zrobić, to tak jak teraz, po prostu wsiąść na rower. Zwłaszcza w sytuacji, kiedy martwimy się czymś, na co my kompletnie nie mamy wpływu. Nie będę siedzieć bezczynnie, zamartwiać się rzeczami, które są poza mną. Jest też to, czego strasznie mi brakowało, czyli yy, słońce. Jak najwięcej kontaktu ze słońcem. To jest naturalny odstresowywacz i antydepresant. Chciałem powiedzieć antyperspirant. Żeby było śmieszniej, to mi się dzisiaj na rowerze w ogóle nie bardzo chce jeździć. Miałem ciężki weekend i w ogóle ciężkie trochę ostatnie dni, ale najważniejszy jest byle jaki pretekst, byle po prostu wyjść. Do tego wszystkiego jeszcze musiałem się nauczyć tego, że nie codziennie muszę jechać na sto procent, czasami mogę jechać tylko na pięćdziesiąt procent i nic się nie stanie. I to właśnie <laughs> dzisiaj jest taki dzień. Tym bardziej, że przede mną najprawdopodobniej w niedzielę e, zawody, duatlon. E, tym bardziej, że jeszcze jutro chyba muszę troszeczkę pobiegać, więc e, szanuję sobie nóżki. Chciałem jeszcze was przestrzec przed tym, żeby nie odpuszczać wtedy, kiedy o, stanie się w życiu coś nieprzewidzianego. Właśnie wtedy, kiedy mamy jakieś zmartwienia, problemy e, i generalnie czujemy takie zrezygnowanie, że nic nie chce nam się robić, bo mamy jakiś problem, tym bardziej powinniśmy wyjść. <laughs> I ja się staram też to bardzo mocno ćwiczyć, bo czasami zdarzają się takie sytuacje i to jest w pełni normalne. E, ale to, czego nie można robić, to nigdy nie można wziąć, usiąść i przejść do porządku dziennego, że jest źle. Nie. <laughs> Trzeba wtedy robić wszystko, żeby się zajmować czymś innym niż tylko problemem czy problemami, nad którymi pracuje nasza głowa. Odrywać myśli. I nigdy nie uważać, że nie, nie zasługujemy na to, żeby, żeby sprawiać sobie przyjemność.
Okej, i dwie godziny później proces oczyszczania głowy, chciałem powiedzieć mózgu, yy, został zakończony. I każdy moim zdaniem powinien mieć jakąś taką swoją enklawę, w której się zamyka. E, dla samego siebie, żeby pobyć trochę. To jest e, właśnie sposób na to, jak sobie radzić z codziennością. A sport jest e, wspaniały również z tego względu, że z naukowego punktu widzenia, co udowodniono, intensywne, regularne uprawianie sportu wpływa na gospodarkę hormonalną. Na to, ile nasz organizm jest w stanie samodzielnie wytworzyć serotoniny chociażby. To jest inny metabolizm, inny wygląd, inny sposób postrzegania samego siebie. Mogę tak do końca życia nagrywać, pakować paczki a, i, i, będę, i będę szczęśliwy. I jeździć na rowerze, i biegać. Nic więcej nie potrzebuję. Z uśmiechem na ustach. To jest najważniejsze.